No tak, w końcu się doczekałam, że i ten grzyb znalazłam na naszych kujawskich gałęziach. Jak widzicie, tutaj postarałam się przygotować maseczkę z tremelli, mimo że ona ma bardzo, bardzo bogate działanie wewnętrzne, ale na ten temat nagrałam już szkolenie. Włożyłam ją do moździerza po uprzednim namoczeniu przez dwie godziny. Nasiąknęła wodą, dodałam witaminę E, dodałam witaminę A, dodałam olejek z bursztynem, który mam w mojej produkcji. No i następnie rozgniotłam to wszystko w moździerzu. Ściany komórkowe ma dosyć mocne, więc nie jest to łatwe wcale, żeby rozgnieść, ale udało mi się chociaż troszeczkę. Przełożyłam ją do mniejszego pojemnika, połączyły się te składniki. No i to, co można zrobić z tremelli, która bogata jest w różne związki aktywne biologicznie, ale także zawiera bardzo dużo wody. Przygotowałam sobie z niej maseczkę i nie było wcale łatwo nałożyć jej na twarz. Potrzymałam ją jakieś dwadzieścia minut. No i tak to wygląda.
No dobra, mam, nas, mam maseczkę, którą sobie zrobiłam i pędzelkiem postaram się ją ponakładać.
Teraz wiem, że mogłam zrobić to za pomocą blendera, słuchajcie, zblendować wszystko i to jest na pewno o wiele łatwiejsze później w nałożeniu. Ale cóż, mój błąd, może poprawi się w przyszłości.